Oto nowe serce sieci Orange Polska, nasze najnowsze centrum przetwarzania danych. Super bezpieczne i ekologiczne. Jesteśmy w Łazach pod Warszawą. Po Warsaw Data Hub oprowadzi nas Daniel, który wie o tym obiekcie absolutnie wszystko. Daniel, powiedz mi, 14 miesięcy na wybudowanie takiego pięknego obiektu to krótko czy długo?
To rekordowe tempo. Jak się sam zaraz przekonasz, to bardzo zaawansowany technologicznie obiekt spełniający najbardziej wyśrubowane normy. Pamiętajmy o tym, że budowaliśmy to w trakcie trwania pandemii z dodatkowymi reżimami i przy groźbie problemów z dostawami urządzeń. Przy dobrej naszej organizacji, współpracy z wykonawcą udało nam się tego uniknąć. Aby zapewnić ciągłość działania tych urządzeń, które tu będziemy instalować, wybudowaliśmy około 13 km linii energetycznej i około 253 km kabli optycznych.
Żeby wejść do środka, potrzeba specjalnych uprawnień. Ja wyjątkowo je dziś otrzymałem. W tym obiekcie zgromadzimy już niedługo najważniejsze systemy Orange Polska, co pozwoli na znaczną redukcję liczby wykorzystywanych urządzeń. I co ważne, będzie też miało korzystny wpływ na środowisko naturalne. No i dotarliśmy na dach i tak sobie myślę, rozglądając się, że to jest idealne miejsce na farmę fotowoltaiczną. Powiedz mi, Daniel, może jest coś na rzeczy?
Dokładnie tak. Wkrótce zainstalujemy panele fotowoltaiczne tu na dachu oraz obok na gruncie.
I powiedz mi, ile będą prądu produkowały i na co to pozwoli?
Łączna moc tej farmy to około pół megawata. Pozwoli nam to zasilić pół jednej komory.
Komory są 4, każda po 400 metrów kwadratowych. W sumie to 1600 metrów kwadratowych powierzchni. Te super nowoczesne serwerownie pozwalają świadczyć usługi dla naszych klientów. Bartek, powiedz mi, o jakie usługi chodzi?
Mówimy głównie o usługach kolokacji, które polegają na zabezpieczeniu w serwerowni odpowiedniej przestrzeni dla klientów.
Jacy to są klienci, powiedz?
Posiadamy możliwość świadczenia usług kolokacji dla wszystkich klientów, od małych poprzez średnich, skończywszy na największych klientach, czyli tacy klienci, którzy posiadają jedno urządzenie, poprzez klientów, którzy są w stanie wstawić kilka urządzeń, a skończywszy na największych klientach, którzy wynajmą całą powierzchnię data center.
Niezależnie od klientów, bezpieczeństwo jest tak naprawdę kluczowe. I powiedz, co by się stało, gdyby nagle zabrakło tutaj prądu.
Obiekt jest wyposażony w agregaty prądotwórcze, które posiadają zapas paliwa na 72 godziny, co zapewnia ciągłość działania.
W Warsaw Data Hub zamontowane są najwyższej klasy systemy gwarantujące bezpieczeństwo. Dodatkowo obiekt jest monitorowany całodobowo i sprawdzany przez ochronę. Do nawadniania terenu będziemy używać tak zwanej szarej wody, która pochodzi z opadów atmosferycznych. Dzięki temu zaoszczędzimy 500 metrów sześciennych wody. Na mnie ten obiekt zrobił ogromne wrażenie. A jak na Was? Czekam na Wasze komentarze. Cześć!